Witajcie moi drodzy, z tej strony Karolina, a ja na konto podcastu Naśladowca Podcast Kryminalny przychodzę do Was dzisiaj z nową historią i na początek muszę Was przeprosić, bo zdaję sobie sprawę, że jest tutaj niewielki pogłos w moim dotychczasowym miejscu, gdzie przebywam, ale to dlatego, że się aktualnie z tego miejsca wyprowadzam, tak więc wszystkie wygłuszacze zostały ściągnięte. Także z góry przepraszam, jeśli gdzieś tam będzie pogłos. Wcale mnie nie zdziwią zapytania pod tytułem, czy nagrywam z piwnicy. Ale przejdźmy do tematu dzisiejszego podcastu. I jeśli kiedykolwiek wydawało Wam się, że Alaska to jest takie najbardziej oddalone na północ miejsce, najzimniejsze miejsce, w którym dzieją się rzeczy kryminalne, no to dzisiaj mam dla Was jeszcze bardziej zimny region, tym razem bardzo, bardzo daleko na południe, ponieważ dzisiaj będziemy na Antarktydzie. Kryminalna Antarktyda to jest swego rodzaju oksymoron. Kontynent jest trwale niezamieszkany przez człowieka, nie jest też wykorzystany gospodarczo. Jednak nie oznacza to, że na tym piątym co do wielkości kontynencie zupełnie nic się nie dzieje. Ewentualne życie ludzkie co prawda skupione jest w bazach badawczych i właśnie do jednej z nich dzisiaj się udamy, żeby zbadać tajemnicę śmierci pewnego naukowca. Baza Amundsen-Scott to amerykańska stacja naukowo-badawcza położona na Antarktydzie Wschodniej, na południowym biegunie na wysokości 2830 metrów. Została ona założona w roku 1957 i nazwana na cześć dwóch zdobywców bieguna. Stacja jest w stanie przyjąć około do 250 osób. Jeśli chodzi o średnią roczną temperaturę powietrza, to wynosi ona prawie minus 49 stopni. Średnie temperatury miesięczne wahają się od minus 27,7 w grudniu do minus 60 stopni w lipcu. Noc polarna trwa tam 6 miesięcy i na terenie stacji prowadzone są przede wszystkim badania z zakresu astronomii, astrofizyki, badania sejsmologiczne, a także badania nad składem atmosfery, tak więc to jest sucha garść informacji zaczerpniętych z Wikipedii, a teraz już przejdźmy do historii.
Rodney David Marks urodził się 13 marca 1968 roku w Geelong i miasto to położone jest w południowo-wschodniej części Australii. W szkole średniej uzyskał stypendium, które pozwoliło mu na naukę w prywatnej szkole w Geelong, gdzie rozwijał swoje zainteresowanie raczej tymi przedmiotami ścisłymi i to jest w zasadzie wszystko, co wiadomo jest o jego latach dziecięcych i nastoletnich. Tak więc gładko i szybko przejdę do informacji, że studiował na Uniwersytecie w Melbourne, a doktorat uzyskał na Uniwersytecie New South Wales w Sydney. Miał on też zdiagnozowany zespół Tourette'a. Wszyscy, którzy znali Rodneya, opisywali go jako błyskotliwego, dowcipnego mężczyznę. Na przełomie lat 97-98 pracował on na stacji bieguna południowego w Smithsonian Astrophysical Observatory. Pracował nad projektem badawczym dla Uniwersytetu w Chicago i robił to właśnie w stacji Amundsena Scotta, która to stacja, jak już powiedziałam Wam, znajduje się na biegunie południowym. Dane do projektu zbierał z antarktycznego submilimetrowego teleskopu i zdalnie sterowanego obserwatorium. Dzięki temu urządzeniu badacze mogą wykonywać mapy obłoków molekularnych naszej galaktyki z ogromną dokładnością. Tak jak we wcześniejszych latach i tu pracując na biegunie południowym, był bardzo lubiany. Prowadził tam wykłady dla studentów, a jeśli ktoś nie bardzo ogarniał tę całą astrofizykę, to Rodney potrafił wszystkie trudne zagadnienia wytłumaczyć w sposób bardzo przystępny dla każdego. Praca na stacji prawdopodobnie nie jest zbyt łatwa, jeśli chodzi o otoczenie. Przez 6 miesięcy w roku występuje tam noc polarna, a przez 8 miesięcy jest tam tak zimno, że żaden samolot nie jest w stanie wylądować. Nie ma też żadnych miejsc tak zwanych rozrywkowych, nie ma żadnych sklepów, baza jest odosobniona, tak więc ludzie, którzy tam pracują, możecie sobie tylko wyobrazić, jak bardzo są oddani sprawie i temu, co robią. Zaręczony był z Sonią Wolter, która pracowała tam jako specjalistka do spraw utrzymania ruchu, czyli utrzymywała sprawność techniczną urządzeń technologicznych. I zdecydowała się pracować właśnie na biegunie południowym, żeby z Rodneyem móc spędzać jak najwięcej czasu. Praca badawcza na biegunie południowym tak bardzo Rodneyowi się spodobała, że bardzo tam chciał wrócić i wrócił. W 2000 roku 32-letni dr Marks wraca do obserwatorium.
Pracowało tam wtedy niewielu ludzi, ponieważ była to grupa 49 osób. I jak tak popatrzycie na doktora Rodneya, no to nie miał on takiej aparycji typowego nerda. Dla wszystkich z Was, którzy słuchają dzisiejszej opowieści, pozdrawiam tutaj słuchaczy ze Spotify, Apple, Google Podcast oraz pozostałych platform poza YouTube'em. No to Rodney miał takie długie włosy, bardzo często je farbował na różne kolory. Tutaj akurat na zdjęciu są włosy koloru fioletowego. Paznokcie malował też na różne kolory, słuchał muzyki metalowej. Będąc na biegunie południowym, dołączył do kapeli o nazwie The Funny Pack and the Big Nancy Boys i w zespole tym grał na gitarze, chociaż też czasami pisał teksty, no i wtedy występował jako wokalista. 11 maja roku 2000 Rodney poczuł się bardzo źle podczas powrotu do bazy z obserwatorium. Tego dnia około godziny 18:30 razem z Sonią zjadł niewielki posiłek w kuchni i wypił puszkę piwa. Wspomniał swojej narzeczonej, że nie czuje się zbyt dobrze. Objawy tego złego samopoczucia, jakie doświadczył, to trudności z oddychaniem, niedokładne widzenie i ogólnie czuł się coraz bardziej i bardziej słaby z każdą godziną. Około godziny 21:30 para Rodney i Sonia wrócili do swojego pokoju, jednak stan mężczyzny wcale się nie poprawiał. Zrobił to, co uważał za najbardziej słuszne, czyli położył się spać. Tego wieczora położył się wcześniej, w nadziei, że być może to jakieś chwilowe osłabienie, które będzie właśnie w stanie przespać. Niestety, kiedy obudził się następnego dnia o godzinie 5:30 rano, zaczął wymiotować krwią. W związku z tym niezwłocznie udał się do lekarza obecnego w bazie i był to dr Robert Thompson. Rodney opowiedział o objawach choroby, jakie doświadcza, jednak lekarz nie był w stanie stwierdzić, co dolega badaczowi. Rodney tego samego dnia odwiedził jeszcze raz gabinet Thompsona, ponieważ objawy choroby nie ustępowały, a co więcej, mężczyzna czuł się gorzej z każdą kolejną godziną. Skarżył się na ogromny, wręcz nie do zniesienia ból brzucha i stawów. Jego oczy były tak bardzo wrażliwe na światło, że zmuszony był nosić okulary przeciwsłoneczne. Ani dr Thompson, ani jego grupa medyczna nie byli w stanie postawić jednej konkretnej diagnozy, co dzieje się z młodym mężczyzną. I tutaj, jeśli chodzi o tę grupę medyczną, to nie było tak, że byli to wykwalifikowani lekarze, tylko to po prostu byli naukowcy, którzy mieli stosowne przeszkolenie w razie nagłych wypadków. Zatem przy pomocy telefonu satelitarnego grupa ta razem z doktorem próbowali skontaktować się ze światem zewnętrznym albo z innymi specjalistami, którzy być może będą w stanie nakierować ich na to, Jakie objawy jakiej choroby ma Rodney. Niestety takiego połączenia nie udało im się nawiązać ani drogą telefoniczną, ani drogą internetową, głównie z tego powodu, że połączenia były bardzo często zrywane akurat tego wieczora. Jedynym pomysłem, jaki przyszedł lekarzowi do głowy, to były objawy odstawienia alkoholu. Jak wspomniałam Wam wcześniej, Rodney zmagał się z zespołem Tourette'a i prawdopodobnie używał alkoholu właśnie po to, żeby nieco przytłumić tiki choroby, natomiast dla dociekliwych niestety nie wiem, jak bardzo nasilone były te objawy i co dokładnie Rodney czy mówił, czy jakie te tiki były. Innym pomysłem ze strony doktora było, że to, czego Rodney doświadcza, to są objawy zaburzeń lękowych. I źródła podają, że badacze tak bardzo są odizolowani od świata, że mogą nawet doświadczać klaustrofobii. Dodatkowo zegar biologiczny Rodneya mógł być rozregulowany w związku z tym, że przebywał na stacji w czasie, kiedy przez 24 godziny, 7 dni w tygodniu nie ma ani grama słońca, czyli przebywał w czasie zimy, kiedy była po prostu noc polarna. Jedyną rzeczą, jaką zrobił dr Thompson, jaka wydawała mu się wtedy słuszna, to było podanie Rodneyowi środka uspokajającego, żeby poczuł się on w jakimś stopniu lepiej. To jednak niestety nie pomogło, a mężczyzna pomimo powrotu do swojego pokoju nadal był niespokojny. Po chwili znowu zaczął wymiotować krwią, oddychał szybko, niespokojnie i bardzo płytko. Objawy bólowe brzucha i stawów jeszcze bardziej przybrały na sile i tym razem w towarzystwie Soni Rodney wraca do lekarza. Musiał się wspierać na ramieniu narzeczonej, ponieważ zaczął się zataczać i miał problemy z utrzymaniem równowagi oraz coraz większe problemy z widzeniem. Kiedy oboje dotarli do pokoju doktora Thompsona, lekarz podał pacjentowi zastrzyk zawierający haloperydol, który jest silnym lekiem przeciwpsychotycznym. Zastrzyk nieco pomógł, oddech Rodneya się uspokoił i wyglądało na to, że wszystko wraca do normy. Niestety jednak nie. Dłuższą chwilę po otrzymaniu zastrzyku serce Rodneya się zatrzymało. Dr Thompson niezwłocznie uruchomił alarm, który był znakiem do pojawienia się właśnie grupy medycznej. I kiedy przyjaciel Rodneya, będący właśnie w tej grupie medycznej, zjawił się w pokoju doktora Thompsona, to widzi, jak Sonia przy pomocy zestawu do resuscytacji próbuje wznowić pracę serca swojego narzeczonego. Darren Schneider, właśnie ten przyjaciel, był jedną z pierwszych osób, która pojawiła się na miejscu i od razu zastąpił Sonię. Pozostali członkowie grupy pojawili się chwilę później i robili wszystko, co tylko było w ich mocy, żeby przywrócić Rodneya do życia, jednak 45-minutowa resuscytacja nie przyniosła efektów i 12 maja 2000 roku o godzinie 18:45 dr Thompson stwierdza zgon 32-latka.
Przyczyną śmierci według lekarza miało być zatrzymanie akcji serca albo udar. Jednym słowem, przyczyny naturalne. Niestety dr Thompson nie był koronerem, tak więc nie mógł przeprowadzić autopsji, żeby sprawdzić, czy faktycznie przyczyny naturalne stały za zgonem Rodneya. Dodatkowo nie był to sprzyjający czas na wylądowanie samolotu na Antarktydzie, tak więc ciało Rodneya spoczywało w bazie do 30 października, kiedy to mogło zostać zabrane i przetransportowane do miejscowości Christchurch w Nowej Zelandii. Od dnia śmierci do dnia transportu zwłoki Rodneya przechowywane były na zewnątrz bazy w prowizorycznej trumnie. Dr Martin Sage, pracujący jako patolog w Christchurch od roku 1991, przeprowadził autopsję naukowca. W połowie grudnia 2000 roku zakończył swoje badanie, a to, co odkrył, wcale nie było takie jasne i jednoznaczne. Rodney Marks był w świetnej kondycji i przyczyna jego śmierci nie była naturalna, jak to stwierdził dr Thompson. W ciele denata patolog znalazł 150 ml metanolu. I jeśli chodzi o alkohol metylowy, ponieważ właśnie to patolog znalazł w ciele Rodneya, wykorzystywany jest on jako paliwo albo składnik paliwa w silnikach spalinowych, jest dodatkiem do benzyny, składnikiem płynów myjących, jest też w środkach przeciw zamarzaniu i do produkcji klejów oraz farb oraz lakierów. Jednym słowem jest to silna trucizna, a spożycie około 10 gramów powoduje ślepotę, natomiast około 20 gramów śmierć. Tak więc dr Martin Sage stwierdził, że przyczyną śmierci Rodneya było zatrucie alkoholem metylowym, który to mężczyzna mógł spożyć od 1 do 2 dni przed śmiercią. Prawdopodobnie kiedy 32-latek przybył pierwszy raz do doktora Thompsona, doświadczył już stanu między drugą a trzecią fazą zatrucia, kiedy to jego ośrodkowy układ nerwowy był uszkodzony. Natomiast w tej ostatniej fazie występują m.in. problemy z ostrością widzenia, trudności w oddychaniu, a pobudzenie stopniowo przechodzi w osłabienie i w śpiączkę. Jeśli chodzi o metanol, to bardzo łatwo jest go pomylić z alkoholem etylowym, tak więc być może Rodney przez pomyłkę spożył nie ten alkohol, który planował, albo może celowo został przez kogoś poczęstowany metanolem. Kiedy przyczyna śmierci Rodneya dotarła do ludzi będących z nim w bazie, byli oni zszokowani wynikami badań doktora Sage'a, jednak to nie przeszkodziło niektórym w tworzeniu fantastycznych teorii, że mężczyzna sam celowo spożył metanol, ponieważ chciał odebrać sobie życie. Ale z drugiej strony, czemu właściwie miałby odbierać sobie życie? Czemu miał tego chcieć? Czy aż tak bardzo przytłoczyła go zima na Antarktydzie, że Postanowił to zrobić. No to się za bardzo nie kleiło, ponieważ to nie był jego pierwszy pobyt na biegunie południowym i właściwie był tu już kilka lat wcześniej i wrócił na własne życzenie. Wiedział dokładnie, czego ma się spodziewać, kiedy będzie tu ponownie. Robił to, co kochał, otoczony był przez przyjaznych mu ludzi, chociaż może wcale właśnie nie aż tak przyjaznych, skoro ktoś życzył mu na tyle źle, żeby doprawić jego drinka metanolem. To trochę mrożące krew w żyłach, biorąc pod uwagę, że społeczność w bazie była niewielka. Poza tym nie zachowywał się tak, jakby chciał umrzeć. W przeciągu 36 godzin trzykrotnie odwiedzał doktora Thompsona. W ramach systemu Układu Antarktycznego Antarktyda zarządzana jest przez 54 państwa. Rodney zmarł w miejscu zwanym Dependencją Rossa, na której częściowo położona jest amerykańska baza Amundsen-Scott, a której właścicielem jest Nowa Zelandia. I w związku z pewnymi niejasnościami, czy to Amerykanie, czy Nowozelandczycy powinni zająć się sprawą śmierci Rodneya, wynikło trochę nieporozumień, jednak ostatecznie to śledczy z Nowej Zelandii stanęli na czele śledztwa. Teorii było kilka. Rodney wypił metanol przypadkiem, wypił alkohol celowo, ale nie po to, by umrzeć, aby sprawdzić, jak jego organizm zareaguje na metanol. Wypił celowo, ponieważ chciał sobie odebrać życie. No i teoria numer 4, ktoś specjalnie dolał metanol do drinka naukowca. Jest tutaj małe utrudnienie, ponieważ tak jak Wam powiedziałam wcześniej, od momentu śmierci mężczyzny do momentu przetransportowania jego ciała do koronera trochę czasu minęło, a czas tutaj nie działa na korzyść, nawet pomimo tego, że jego zwłoki przechowywane były w dość sprzyjających warunkach. Natomiast jeśli chodzi o tę teorię, to teoria, która mówiła o tym, że Rodney wypił metanol świadomie, była sprzeczna z tym, że mężczyzna szukał pomocy u doktora Thompsona i nie wiedział, co mu jest, a podczas spotkania z lekarzem był nawet wzburzony i bardzo zdeterminowany, żeby otrzymać diagnozę i ewentualne leki. Dlatego też doktor Thompson podał mu zastrzyk z substancją uspokajającą. Gdyby wiedział, czym się zatruł, zdecydowanie powiedziałby lekarzowi, żeby ten wiedział, jak mu pomóc. Teorie, które mają najwięcej sensu, to te, że Rodney przypadkiem napił się metanolu, albo że ktoś celowo podał mu ten alkohol. Naukowcy będący w bazie powątpiewali, żeby Rodney sam wypił metanol. Jedyna dostępna forma w bazie to była w środkach czyszczących, a i jego stężenie nie było tak duże, żeby wywołało objawy, jakich doświadczył 32-latek. Także nie było to możliwe, żeby Rodney przypadkowo wypił aż tyle metanolu, by to spowodowało jego śmierć. Dalsze śledztwo ujawniło pewne nieścisłości w leczeniu pacjenta przez doktora Thompsona. Przede wszystkim baza miała lepsze zaopatrzenie, jeśli chodzi o zaplecze medyczne, a doktor miał możliwość w pełni przebadać krew swojego pacjenta, jednak takie badania nie zostały przez niego zlecone. Gdyby tylko próbka krwi Rodneya została umieszczona w maszynie analizującej skład krwi, metanol zostałby natychmiast wykryty, co pozwoliłoby Thompsonowi dobrać właściwe leczenie dla 32-latka. Doktor bronił się, że maszyna w tym czasie była wyłączona, a włączenie jej i kalibracja miałaby zająć 8 godzin oraz że obsługa sprzętu jest bardzo problematyczna. Jednak z jednej strony mamy 36 godziny, podczas których Rodney był u lekarza trzykrotnie i tylko 8 godzin na wznowienie pracy maszyny. Argument o trudnym obsłużeniu sprzętu obalił inny lekarz, który powiedział, że to nie jest prawda i jest to sprzęt bardzo prosty w obsłudze. Poza tym, gdyby Thompson potrzebował pomocy, mógł bez problemu skontaktować się z obsługą techniczną. Niestety, jak wspomniałam Wam wcześniej, w tym czasie, kiedy Rodney był chory, występowały problemy techniczne z telefonem. Jeśli nawet Thompson nie był bezpośrednio odpowiedzialny za śmierć Rodneya, to według mojego skromnego zdania dopuścił się on bardzo mocnego i rażącego zaniedbania. Miał sprzęt, który w założeniu miał służyć do ratowania życia w nagłych przypadkach i zamiast zrobić wszystko, co mógł, to on zdecydował się ratować Rodneya inaczej. Natomiast dr Thompson od 2006 roku ma status MIA, czyli nikt w zasadzie nie wie, gdzie ten mężczyzna przebywa. Po prostu zapadł się pod ziemię i go nigdzie nie ma. Śledczy próbowali uzyskać jakiekolwiek informacje od National Science Foundation, organizacji, dla której pracował Rodney, jednak organizacja nie była szczególnie chętna do współpracy. Zarządzający organizacją próbowali dojść prawdy przez rozmowę z ludźmi z bazy i to takie rozmowę w cudzysłowie, ponieważ zrobili to za pomocą ankiety wysłanej do badaczy, która miała być anonimowa. Jednak no oczywiście nie przyniosło to oczekiwanych rezultatów i tutaj przede wszystkim dlatego, że w momencie, kiedy ankieta dotarła, to w bazie przebywało tylko 13 z 49 naukowców. Śledztwo utknęło w martwym punkcie, ponieważ nikt nie był w stanie jednoznacznie stwierdzić, czy spożycie alkoholu przez Rodneya było celowe, czy też przypadkowe. Do 2005 roku detektywi nadal nie byli w stanie ustalić sposobu zatrucia metanolem 32-latka, jednak wraz z anonimowym świadkiem pojawił się być może minimalny przełom. Osoba ta zeznała, że kiedy Rodney pewnego razu wrócił z Nowej Zelandii, to miał ze sobą buteleczkę z ciemnego szkła, której zawartością miał być alkohol. Na butelce znajdowała się etykieta z napisem w języku portugalskim i być może zawartość to był jakiś Skażony metanolem alkohol, jak na przykład whisky, o którym to skażeniu Rodney nie miał w ogóle pojęcia. Świadek zeznał, że widział tę butelkę pomiędzy rzeczami osobistymi naukowca. Jednocześnie dywagował, że mogła to być butelka, w której znajdował się m.in. metanol. Śledczy próbowali przy pomocy przyjaciół oraz rodziny Rodneya namierzyć, skąd ta butelka alkoholu wzięła się w posiadaniu mężczyzny, jednak nikt nie wiedział skąd, gdzie i jak. Nikt też nie wiedział, gdzie jest owa butelka, tak więc nie było możliwym przeprowadzenie żadnego testu, czy faktycznie w tej butelce był skażony alkohol. No dla mnie nie brzmi to jak jakiś znaczący przełom w sprawie. Tak więc jeśli w śmierć Rodneya zaangażowana była druga osoba, wygląda na to, że być może nadal żyje ona sobie gdzieś w świecie, może cieszy się kolejnym tytułem naukowym i prowadzi swoje życie, nie przejmując się absolutnie konsekwencjami. Niestety w internecie nie ma informacji na temat tego, czy śledczy próbowali się kontaktować z 48 osobami będącymi wtedy w bazie, czy udało im się namierzyć każdą osobę i porozmawiać z nimi o wydarzeniach z maja 2000 roku. Jeśli są to osoby, które zostały namierzone, to prawdopodobnie w obawie o swoją karierę zastanowią się przynajmniej 5 razy, czy odpowiadać na list albo maila otrzymanego od nowozelandzkich śledczych. A może całkiem źle patrzymy na tę sprawę i powinniśmy raczej zastanowić się nad sprawstwem Soni. W końcu trucie to jest domena kobiet, a ona była z nim przez 36 godzin. Była z Rodneyem ciągle, kiedy jego objawy się pogarszały. Może jak dobra Samarytanka podawała mu szklankę, w której woda zaprawiona była odrobiną metanolu. Media zainteresowały się sprawą Rodneya i nazwały ją pierwszym morderstwem na biegunie południowym. Jeśli chodzi o sprawę, to wróciła ona na wokandę na przełomie lat 2006-2008, jednak sposób zatrucia metanolem nigdy nie został ustalony. Rodney David Marks został pochowany na cmentarzu Bellbri w Mount Dundee w Australii. Jeśli chodzi o inne zbrodnie, które miały miejsce na Antarktydzie, ponieważ no trochę się działo, ale w sumie nie na tyle, żeby robić z tych historii osobne odcinki podcastów, ponieważ materiały są naprawdę w ilości mniej niż skąpej. Tylko tutaj wspomnę, że w roku 1959 w stacji badawczej Vostok nad partią szachów powadziło się dwóch naukowców. Ten, który przegrał, nie był w stanie przełknąć goryczy porażki i zaatakował wygranego czekanem. Źródła tutaj nie są jednoznaczne. Jedne podają, że atak nie był śmiertelny, A drugi no, że wręcz przeciwnie. Śledztwo w sprawie przeprowadziło KGB, a efektem był kategoryczny zakaz gry w szachy na sowieckich stacjach badawczych. 8 maja 1965 roku zaginął fizyk pracujący na amerykańskiej stacji Byrd Carl R. Disch. Miał on do przejścia 1,5 kilometra z budynku pomiarowego do bazy badawczej. Warunki atmosferyczne nie były najlepsze, ale nawet przy śnieżycy w najgorszym wypadku przebycie tej drogi zajęłoby mu 45 minut, ponieważ wzdłuż trasy umieszczona była lina, która miała zapobiec zagubieniu się. Karl się jednak nie pojawił po szacowanym czasie, tak więc koledzy z bazy wybrali się, żeby go poszukać. Niestety trud był daremny, a jak się okazało, ślady butów zaginionego prowadziły w drugą stronę, w stronę lodowej pustyni, po czym po kilku krokach finalnie się urwały. Karla nigdy nie odnaleziono, a koledzy naukowcy spekulowali, że powodem podjęcia takiej decyzji było to, że podczas gry w karty ktoś zarzucił fizykowi oszukiwanie, a on miał się unieść honorem i powiedzieć, że idzie odwiedzić przyjaciół na biegunie. Nikt wtedy nie wziął tego na poważnie, do czasu aż właśnie Karl nie zrealizował swojej groźby. Inna teoria mówi, że zaginiony pracował z niejakim Frankiem Riselli, który był tak wielkim nudziarzem nad nudziarze, czego nie mógł znieść Disch i po prostu wstał i wyszedł. W teorię zaginięcia mężczyzny zaangażowane zostało także klasycznie UFO. 12 kwietnia 1984 roku w argentyńskiej stacji badawczej Almirante Brown wybuchł pożar, który spowodowany był przez kierownika stacji oraz medyka. Mężczyzna otrzymał nakaz od swojego przełożonego zostania w bazie na czas zimy, co najwidoczniej nie bardzo mu się spodobało. Wszyscy ludzie będący wtedy na stacji zostali uratowani i przetransportowani do oddalonej o 58 km amerykańskiej stacji badawczej Palmer Station. Transport odbył się dzięki statkowi o nazwie Hero. 9 października 1996 roku na stacji McMurdo doszło do bójki między dwoma pracownikami kuchni. Agresor zaatakował drugiego młotkiem. Kucharz, który próbował rozdzielić bijących się, także został ranny. Zaatakowanemu oraz kucharzowi założono kilka szwów. Na miejsce zostali wysłani agenci FBI. Mieli oni zbadać sprawę i aresztować agresora. Podejrzany poleciał samolotem do Honolulu na Hawajach, gdzie postawiono mu zarzuty 4 napadów z użyciem niebezpiecznej broni. Nie przyznał się on do winy.
Niestety nie wiadomo, jak zakończył się ten proces, ponieważ dalsze informacje nie są dostępne publicznie. Natomiast w tym przypadku chyba koperkowa afera nabiera bardzo nowego znaczenia. 9 października 2018 roku w rosyjskiej stacji badawczej na wyspie Króla Jerzego doszło do napaści przy użyciu noża. Napastnik, 54-letni inżynier Sergiej Sawicki, wielokrotnie zaatakował w klatkę piersiową 52-letniego Olega Białoguzowa i Oleg był spawaczem. Powodem napaści miała być awantura o książki lub, jak podają inne źródła, kąśliwe uwagi Białoguzowa w stronę Sawickiego, że ten, jeśli chce zarabiać jakiekolwiek pieniądze, to powinien raczej zacząć tańczyć na stole. Mężczyźni pracowali ze sobą od około 6 miesięcy, a Sawicki przechodził wtedy załamanie emocjonalne i w chwili ataku dodatkowo był nietrzeźwy. Obaj mężczyźni kłócili się ze sobą wcześniej, ale sytuacja nie była jeszcze wtedy tak mocno napięta. Białoguzow wylądował w szpitalu w Chile, a Sawicki 11 dni po ataku został umieszczony w samolocie powrotnym do Rosji. Do 9 grudnia przebywał w areszcie domowym. 8 lutego 2019 roku odbyła się rozprawa w sądzie rejonowym w Sankt Petersburgu. Białoguzow wybaczył skruszonemu Sawickiemu i zaproponował umorzenie sprawy. Prokurator poparł propozycję ofiary, a biorąc pod uwagę, że napastnik nie był wcześniej karany, sędzia umorzył sprawę. Dziękuję Wam za wysłuchanie historii. Mam nadzieję, że sposób, w jaki ją przedstawiłam, Wam się podobał. Dziękuję także moim wspierającym. Jeśli natomiast ktoś z Was miałby chęć dołączyć do tego grona, to jak najbardziej wsparcie przez YouTube oraz wsparcie za pośrednictwem Patronite'a jest jak najbardziej możliwe, a ja doceniam to ze swojego serca jak stąd na księżyc i z powrotem. To tyle w zasadzie, jeśli chodzi o dzisiejszą historię. Słyszymy się za tydzień. Trzymajcie się cieplutko i byle do wiosny. Pa, pa.